Wrocław przywitał go panoramą barwnych bloków mieszkalnych i urokami starówki, których nie dostrzegł, kiedy był tu kilka lat temu. Przepyszna zieleń okalająca odrzańskie kanały kładła się cieniem na małe ławeczki rozstawione wzdłuż alei, zapraszając do spoczynku. Siadł obok młodej pary umawiającej się głośno na wycieczkę do panoramy grunwaldzkiej, nowo otwartej atrakcji nadodrzańskiego miasta. Tak bardzo chciałby zobaczyć słynną już z wieloletniej budowy rotundę, ale za godzinę miał wyznaczone spotkanie z pierwszym. Tak właśnie nazywali Edwarda Barańskiego, pierwszego z listy, którą sporządził porucznik Maliniak. Układał w myślach plan tej rozmowy, ciekaw był reakcji człowieka, który znał obie zamordowane, jak wskazywało wczasowe zdjęcie, spędził z nimi niejedną wesołą godzinę. Kiedy wchodził do przygotowanego specjalnie pokoju w komendzie, zobaczył siedzącego w korytarzu mężczyznę. Domyślił się, czy też skojarzył sobie twarz ze zdjęciem, że to pierwszy, chociaż w korytarzu było jeszcze parę osób. Barański też widocznie wyczuł, że będzie za chwilę poproszony, gdyż zaczął systematycznie składać gazetę. Młody człowiek nie wyglądał na księgowego. Przez swą wysportowaną sylwetkę i zdecydowane ruchy wychodził z ram, jakie tradycyjnie zakreślano ludziom tego pożytecznego zawodu. Siadł na wskazane miejsce i zapytał uprzejmie. Czym mogę panu służyć? Koczwara zaczął realizować ułożony w parku plan pytań. Chcieliśmy prosić pana o pomoc w ustaleniu pewnych faktów. Znał pan Zuzannę Waliszewską i Katarzynę Marecką, prawda? Barański wysoko podniósł brwi. Był zdziwiony, czy też zdziwienie udawał. Koczwara patrzył mu w oczy, wiedząc, że zapytany robi w tej chwili błyskawiczny przegląd wszystkich znajomych kobiet. Nie przypominam sobie, powiedział powoli, wyraźnie zyskując czas na jakieś nagłe zadziałanie szarych komórek. Był pan z nimi w Szklarskiej Porębie, podrzucił Koczwara. A, Kasia i Zuza. Oczywiście, pamiętam. Widzi pan, na takich wczasowych wypadach człowiek nie zwraca uwagi na nazwiska. Przelotne znajomości towarzysko-rozrywkowe ograniczają się przeważnie do imion, pan wybaczy. Niech więc będzie Zuza i Kasia, zgodził się Koczwara, chociaż te pieszczotliwe imiona nie pasowały do twarzy, które widział przed kilkoma dniami. Co może pan powiedzieć o tych kobietach? W jakim sensie? Zapytał przezornie Barański, dając tym do zrozumienia, że chciałby być dżentelmeńsko dyskretny. Interesuje nas wszystko. Barański poprawił się na krześle, sięgnął po Silesię. Można? Zapytał i nie czekając na odpowiedź zapalił. Poznaliśmy się w Sybilli, na zasadach normalnych zwyczajów panujących w domach wczasowych. Miejsce przy wspólnym stole, kilka zdań na którejś z wycieczek, taniec na wieczorku w świetlicy. Jeśli korzysta pan z F W P, to zna pan te sprawy. Takie poznania to wstęp tylko do formowania się towarzyskich kółek. Kółka, czy jak kto woli paczki, zawsze tworzą się na wczasowych turnusach. Jednoczy ludzi wspólne zainteresowanie, temperamenty, często wiek. Podobnie zaczęła się moja znajomość z tymi paniami. Mieliśmy wspólny stolik. A propos, czy popadły w konflikt z prawem? Powiedzmy, że to nie ma istotnego znaczenia. Jeśli oczywiście w czasie waszej znajomości nie dostrzegł pan sygnałów zapowiadających konflikt z prawem, dodał Koczwara.
Konflikt z prawem? Uśmiechnął się Barański. Chyba tylko nieprawidłowe przechodzenie przez jezdnię. Chociaż... Kapitan przestał bawić się długopisem. Chociaż Kasia wspominała coś o interesach komisowych. Proponowała nam, że na zagranicznych ciuchach, jeśli ktoś z nas je posiada, można dobrze zarobić. To było coś z pogranicza nielegalności. Tak mi się przynajmniej zdawało. Mówił jasno, zdania formułował zdecydowanie i szczerze. Nie wyglądał na genialnego aktora. Koczwara, nie bez żalu, dochodził więc do wniosku, że ten pierwszy strzał był spudłowany, że trzeba będzie szukać dalej. Ale jeszcze nie zrezygnował ze znalezienia i tutaj jakiegoś okrucha śladu. Kto należał do waszej towarzyskiej grupy? Zna pan tych ludzi? Utrzymuje pan z nimi kontakty? Tak się złożyło, że z Wrocławia nie było nikogo interesującego, a wszelkie kontakty listowne to w naszych warunkach fikcja. Nie, nie utrzymuję kontaktów z nikim. Jak pan zauważył, zapomniałem już nawet o Zuzi i Kasi. A panowie? Był tam jakiś pan Hipolit, czyli Hipcio, jakiś Irek, Artur, grupa mężczyzn prześcigająca się w pomysłach zaskarbienia sobie względów pań. Jak zawsze w takich wypadkach więcej błazenady niż rozsądku. O ile pamiętam, Irek nazywał się Kulik, był literatem z Gdańska. Miał nam za złe, że nie znaliśmy ani jednej jego książki. Ten najbardziej kręcił się koło pani Mareckiej. A koło pani Waliszewskiej? Barański wydał się lekko zaskoczony. Koczwara natychmiast zrozumiał powód tego zamieszania i rzucił bardziej przyjacielsko niż służbowo. Pan? Można to tak nazwać. Odpowiadał mi typ jej urody, temperament, sposób bycia. W tym wczasowo-wypoczynkowym młynku był to w moim pojęciu obiekt najbardziej godny zainteresowania. Nie posunąłem się jednak zbyt daleko. Co znaczy to zbyt? Wolałbym nie odpowiadać na to pytanie. Czy można? Można. Interesuje mnie tylko, czy zainteresowanie panią Waliszewską kontynuował pan po zakończeniu turnusu. Już panu mówiłem, nie mam czasu na utrzymywanie kontaktów listownych. Do Warszawy jeżdżę bardzo rzadko. Ale jeździ pan. Nie odwiedził pan przypadkiem obiektu swego nie tylko chwilowego zainteresowania w barze Kaprys? Przed wami nic się nie da ukryć, powiedział zrezygnowany Barański. Tak, raz odwiedziłem panią Zuzę w barze Kaprys. Nie tylko zresztą w barze. W mieszkaniu też? W mieszkaniu też, powtórzył jak echo. Poszliście tam razem po zamknięciu lokalu. Wzięliście ze sobą butelkę koniaku i kruche ciasteczka. Szatniarz Józef sprowadził taksówkę. Odpowiadał panu taki sposób bycia pani Waliszewskiej? Nie wszystko pan odgadł, kapitanie. Jeśli interesują pana szczegóły tej eskapady, to powiem panu, że istotnie był koniak i były ciasteczka, ale nie jechaliśmy taksówką. Na dwie godziny przed zamknięciem baru dostałem od pani Zuzy klucze i czekałem na nią w jej miłym mieszkaniu. W tym sposobie bycia, o którym pan myślał, nie daje się klucza mężczyźnie, do którego nie żywi się głębszych uczuć. Koczwara nie mógł ukryć sarkastycznego uśmiechu. Kiedy odwiedził pan Waliszewską? Rok temu. Czy ktoś widział, jak wchodził pan do jej mieszkania? Ja nie widziałem nikogo. Czemu chciał pan ukryć przede mną tę wizytę?
Mam tutaj żonę i utrwaloną pozycję. Czy myśli pan, że w tej sytuacji łatwo jest mówić milicji o chwilach słabości, o męskich grzechach, nie będąc pewnym, czy te fakty nie dostaną się do publicznej wiadomości? Nie dostaną się. Pod tym względem może pan być spokojny, powiedział Koczwara, odprowadzając Barańskiego do drzwi. Przy pierwszym postawił krzyżyk. Na razie Koczwara dowiedział się tylko, jakim sposobem morderca, niezauważony przez nikogo, dostał się do mieszkania Waliszewskiej. Nie wątpił w to, że i Marecka posługiwała się podobną techniką zatrzymywania przy sobie młodych mężczyzn. Mordercy nie potrzebowali się włamywać, otrzymywali klucze do rąk własnych. Euzebiusz Gogol i bracia Berestowscy mieszkali w Warszawie. Kapitan mógł więc na miejscu przesłuchać trzech podejrzanych, którzy być może utrzymywali osobiste kontakty z Waliszewską i więcej mogli powiedzieć o jej prywatnym życiu niż Barański. Trzymając się numeracji z listy sporządzonej przez Maliniaka, zaczął od drugiego i nie bez zainteresowania przyglądał się schludnej sylwetce Gogola. Często tak bywa, że nazwisko znane z literatury, historii lub polityki rzutuje na wyobraźnię tych, którzy mają po raz pierwszy ujrzeć imienników tych znanych osób. Koczwara też miał, chociaż to był zupełny absurd, przeświadczenie, że w drzwiach jego pokoju ukaże się człowiek w średnim wieku o starannie zaczesanych, długich włosach, z małymi wąsami i bródką. Wszedł tymczasem łysiejący blondyn bez wąsów i bródki, ale za to z długimi, tak modnymi obecnie bokobrodami. Stanął w progu i lękliwie, a raczej z szacunkiem, rozglądał się po pustym prawie gabinecie Koczwary. Rzucił gdzieś w stronę sufitu. Byłem na dzisiaj wezwany. Tak, poprosiliśmy pana w bardzo pilnej i nieprzyjemnej sprawie. Pan znał Zuzannę Waliszewską. Znałem, ale ona już nie żyje, przerwał Gogol. Tak jasno postawiona sprawa zmieniła nieco plan Koczwary, ale niezrażony kontynuował. Wiemy, że nie żyje. Prowadzimy właśnie śledztwo w sprawie jej tragicznej śmierci. Siedzący naprzeciwko niego człowiek ani drgnął, więc Koczwara upewnił się, że nie jest mu obcy rodzaj śmierci Waliszewskiej. I w związku z tym interesuje nas każdy szczegół z jej życia. Pan pozwoli, że zaczniemy od Szklarskiej Poręby. Gogol wysoko uniósł brwi i uśmiechnął się kącikiem ust. O tym, że milicja wie już o wczasach spędzonych z Waliszewską, nie miał pojęcia, ale nie zaprzeczał, nie przerywał. Słuchał. Czy w tamtym okresie znał pan Waliszewską z Warszawy? Czy znałem Waliszewską z Warszawy? Powtórzył pytanie. I tak, i nie. Kiedyśmy się pierwszy raz poznali w Szklarskiej, wydało mi się, że już ją gdzieś widziałem. Powiedziałem jej o tym zaraz na wstępie naszej znajomości. Pan z Warszawy? Zapytała. Powiedziałem, że tak, więc podrzuciła. Widział mnie pan pewno w barze Kaprys. I tak istotnie było. Widziałem ją w koktajl barze. Często bywał pan w Kaprysie? Kiedyś bywały tam występy, w pięćdziesiątym szóstym czy siódmym, nawet ze striptisem, więc często tam chodziłem. Później już bardzo rzadko. Znał pan przedtem kogoś z jej znajomych? Czy znałem kogoś z jej znajomych? Znowu powtórzył pytanie i Koczwara był już przekonany, że znał, ale on odpowiedział jednym słowem. Nie. Na pewno? Patrzył w sufit i odpowiedział, jakby pytał tym razem sam siebie.
Jeśli naszych wspólnych znajomych uważać za jej znajomych, to chyba znałem. Kto to był? Kapitan zaczął się lekko niepokoić, że Gogol będzie każde pytanie powtarzał swoim wolnym, pełnym namysłu głosem, więc formułował zdania zwięźle, a wyrzucał je z siebie tonem sugerującym krótką odpowiedź. Doszło to widocznie do jego rozmówcy, gdyż ten odpowiedział tym razem bez namysłu. Panowie Hipolit i Zygmunt Berestowscy. Poznaliśmy się w Szklarskiej, później kilka razy spotkaliśmy się u pani Waliszewskiej. W mieszkaniu? I w mieszkaniu, i w czasie jej pracy. Kto jeszcze był na tym spotkaniu czy przyjęciu? Znów powtórzył to pytanie, znów popatrzył w sufit. Przyjaciółka Waliszewskiej, pani Krysia, jej zastępczyni czy coś w tym rodzaju. Jakiś pan inżynier Romuald czy Roman, kierownik Kaprysu i my. Pięciu panów i dwie panie? Coś w tym rodzaju. Co to znaczy? Koczwara był wyraźnie niezadowolony z tej odpowiedzi. Po godzinie panowie Berestowscy wyszli. Zostało więc trzech panów i dwie panie. Też nie bardzo zręcznie, jak pan widzi. Czy łączyły pana jakieś bliższe stosunki z Waliszewską? Mnie? Uśmiechnął się rozbrajająco. Gdybym nawet chciał nawiązać bliższe stosunki, byłoby to niemożliwe. Dlaczego? To była kobieta nieprzystępna, proszę pana. Wyglądała na zakochaną w kimś, kto jest ponad nas wszystkich. A poza tym jej kierownik. Co jej kierownik? Opiekując się jej cnotą, wykorzystywał swoje stanowisko służbowe. Tak można to określić. Ale w Szklarskiej Porębie kierownika nie było. W polu naszego widzenia nie, ale poza nim nieprzespane noce pani Waliszewskiej to był stały temat do żartów. Gogol oswoił się już z pokojem i z atmosferą przesłuchania. Był swobodny, odprężony, skory do rozmowy. Koczwara postanowił zakończyć więc rozmowę, aby nie rozszerzać kręgu tych przeróżnych znajomych i zakochanych. Narastająca pewność co do nieprawdopodobnych rozmiarów serca Zuzanny Waliszewskiej napawała go coraz większym przerażeniem. Już wydawało mu się, że jest na jak najlepszej drodze. Już logiczny tok rozumowania wskazywał na to, że jakiś człowiek rozkochał w sobie i Waliszewską, i Marecką, zdobył ich zaufanie, otrzymał klucze i skorzystał z tego, aby za cenę morderstwa zagrabić ich majątek. I okazuje się oto, że rozkochiwanie obu pań nie było żadną sztuką. One same rozkochiwały się w tabunach mężczyzn. Jedno nie ulegało wątpliwości. Wszyscy ci mężczyźni, być może, że są ich, jak to sobie Koczwara wymyślił, tabuny, byli związani ze Szklarską Porębą. Nic bowiem jak dotychczas nie wskazywało na to, że Waliszewska i Marecka utrzymywały kontakty po zakończeniu wczasów. Nie było żadnego dowodu na to, że znały się jeszcze wcześniej, a morderca znał obie panie. Więc kapitan Koczwara nie przerywał spotkań ze zdjęciową ósemką. Kontynuował badania, wyłuskując z nich każde drgnienie powiek, każdy nerwowy ruch, każde słowo, które mogłoby zdradzić mordercę.